Witam w moim kolejnym materiale poświęconym narzędziom współczesnej wojny morsko-powietrznej. dwudziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku jest datą ważną w historii tego rodzaju zmagań. Tego dnia bowiem izraelski niszczyciel Eliat został zaatakowany przez dwie egipskie łodzie rakietowe Komar wyposażone w pociski rakietowe P piętnaście Termit w kodzie NATO S S N dwa Styx, a następnie po trafieniu zatopiony. Wydarzenie to wywołało żywy rezonans na całym świecie, bowiem chociaż Styx nie był bronią nową, pojawił się bowiem na początku lat sześćdziesiątych, to teraz pokazał w pełni swoją skuteczność. Można by powiedzieć zaraz, zaraz, co w tym nowego? W końcu zatapianie okrętów przy pomocy pocisków kierowanych rakietowo nie było już pod koniec lat sześćdziesiątych czymś totalnie nowym. W końcu takie sytuacje miały miejsce już w czasie drugiej wojny światowej. Wystarczy wspomnieć choćby niemieckie rakiety Fritz X. A jednak okazało się, że nagle główne potęgi świata, takie jak na przykład Francja, U S A, Wielka Brytania, zas-, zo-, poczuły, że zostały złapane ze spuszczonymi spodniami. Rzeczywistość potwierdziło cztery lata później kolejne podobne wydarzenie, kiedy to tym razem hinduskie jednostki zatopiły przy pomocy tych samych rakiet pakistański niszczyciel Khaibar czwartego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. W tym czasie jednak w Stanach Zjednoczonych trwały już prace nad tym, by flota amerykańska została wyposażona w broń analogiczną, a nawet pod każdym względem lepszą. Prace te, choć trwały długo, bo ostatecznie broń, o której mowa, została wprowadzona do służby dopiero w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, przyniosły jedną z najbardziej ikonicznych broni okresu zimnej wojny. Pociski rakietowe Harpoon. Należy oddać Amerykanom, że to nie było tak, że oni nic wcześniej w tym kierunku nie robili. Nie.
Prace nad pociskami rakietowymi, które byłyby w stanie zadać skuteczny cios wrogim okrętom mniej więcej w promieniu około czterdziestu do pięćdziesięciu kilometrów, były już prowadzone mniej więcej od połowy lat sześćdziesiątych, ale twardogłowi, którzy stali na czele amerykańskiej marynarki, lekceważyli tego rodzaju broń. Człowiekiem, który miał to zmienić i zresztą zmienić bardzo wiele, jeżeli chodzi o amerykańską marynarkę, był admirał Elmo Zumwalt, który został szefem operacji morskich. To w dużej mierze jemu zawdzięcza Ameryka fakt, że projekt rozwoju pocisków Harpoon został bardzo mocno przyspieszony. Zumwalt w ramach swojej filozofii Low Mix Fleet zakładał, że flota będzie potrzebować zupełnie nowych okrętów, wśród których znajdą się zarówno okręty duże, takie jak krążowniki klasy Ticonderoga, jak i mniejsze niszczyciele, takie jak jednostki Arleigh Burke, ale będą one potrzebować przede wszystkim nowej siły uderzeniowej. I taką siłą uderzeniową miałyby właśnie stać się nowe pociski rakietowe. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku firma McDonnell Douglas zaprezentowała prototyp swojego, e, pomysłu na pocisk rakietowy, natomiast już w siedemdziesiątym trzecim, e, amerykańska marynarka wybrała projekt tejże firmy na swój domyślny, e, pocisk przeciwokrętowy. Od razu założono, że powstaną trzy wersje. Jedna, która będzie przenoszona przez samoloty i ona, e, będzie nosić nazwę A G M osiemdziesiąt cztery, czyli A od, y, samolot, czyli Air, G guided, czyli kierowany i M, czyli missile. Następnie wersja kierowana do okrętów podwodnych U G M osiemdziesiąt cztery, gdzie U oznacza okręty podwodne i najweselsza sprawa, czyli wersja R, R G M, przemy-, pomyślana dla jednostek nawodnych, przy czym R w kodzie amerykańskim oznacza okręty nawodne. To jest taka dziwac-, dziwaczna sprawa idei, której nie udało mi się znaleźć. Skąd pomysł, żeby właśnie R, a nie na przykład S. Produkcja harpunów ruszyła w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku i na chwilę obecną wyprodukowano ich circa about siedem i pół tysiąca. Pod koniec lat siedemdziesiątych powstał także pomysł, aby harpuna wyposażyć w, e, głowicę atomową, jednakże ostatecznie zrezygnowano z tego pomysłu. Oczywiście od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku sporo się zmieniło, w związku z czym powstawały też kolejne wersje harpunów, e, w zależności od zapotrzebowania klientów oraz armii.
Bo, zaznaczmy, co powiem nieco później, harpuny trafiły na uzbrojenie najrozmaitszych armii świata. Natomiast kolejne wersje nosiły nazwy kodowe od liter alfabetu, od A zaczynając po aktualnie używaną wersję z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku noszącą nazwę kodową L. Aczkolwiek zaznaczmy, że cały czas trwają prace nad kolejnymi wersjami, jednakże z tego, co w tym momencie wiadomo, to wersja L jest tą, która pozostaje aktualnie na uzbrojeniu amerykańskich okrętów. Lotnicza wersja Harpuna A G M osiemdziesiąt cztery może być wystrzeliwana praktycznie z każdego standardowego węzła podwieszenia uzbrojenia samolotów NATO. Jeżeli chodzi o U S A, to używają ich F osiemnaście, F szesnaście, S trzy Viking, P trzy Orion, B pięćdziesiąt dwa Stratofortress oraz P osiem Poseidon. Natomiast dawniej były także na wyposażeniu Aardvarków czy Intruderów albo Nimrodów. Wersja R G M osiemdziesiąt cztery, która jest na wyposażeniu okrętów nawodnych, jest przenoszona w takich dość charakterystycznych, e, kontenerach, e, typu Mark sto czterdzieści lub Mark sto czterdzieści jeden, które bardzo wyróżniają się na pokładach okrętów wojennych. E, tego rodzaju wyrzutnie posiadają, e, cztery, e, pociski. Warto zauważyć, że w pierwszych wersjach R G M osiemdziesiąt cztery posiadały składane powierzchnie sterowe i stabilizujące, które rozkładały się natychmiast po ich wystrzeleniu. Na okrętach podwodnych wersja U G M osiemdziesiąt cztery była wystrzeliwana z wyrzutni torpedowych, przy czym interesujące może być to, że nie wystrzeliwywano samej rakiety, ale kontener, w którym rakieta się znajdowała, zaś dopiero po tym, jak kontener znalazł się nad powierzchnią wody, to rozpadał się i uwalniał harpuna. Pocisk Harpoon w zależności od wersji różni się nieznacznie tak naprawdę gabarytami, ale te podstawowe to długość wynosząca cztery przecinek sześćdziesiąt cztery centymetry i masa wynosząca sześćset osiemdziesiąt dwa kilogramy, z czego dwieście dwadzieścia dwa kilogramy to, e, ładunek wybuchowy w głowi-, głowicy, e, penetracyjnej. Harpoon wyposażony jest w turbowentylatorowy silnik marszowy, który pozwala mu osiągnąć maksymalną prędkość około osiemset pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Dodatkowo wyposażony jest w dwa, e, silniki startowe, które pozwalają mu osiągnąć dużą prędkość na starcie, po czym, jako że, e, wypalają się po trzech sekundach, są odrzucane. Silnik Harpuna zabiera czterdzieści pięć kilogramów paliwa, co zapewnia mu, e, piętnaście minut lotu. Jest to wystarczające na zasięg tych rakiet, który różni się co prawda w zależności od wersji, ale największy wynosi sto trzydzieści kilometrów.
Jak wygląda działanie harpunów? Po odpaleniu włącza się silnik wspomagający, który zostaje odrzucony po trzech sekundach, a następnie uruchamia się silnik turbowentylatorowy, który sprowadza harpuna na stosunkowo niewielką wysokość i kontynuuje lot z wyłączonymi, zaznaczmy, radarami. Dopiero w momencie, kiedy cel zostaje, jest, znajduje się już blisko, wtedy harpun uruchamia swój radar. Umożliwia to podejście do celu niewykrytym przez wrogie systemy elektroniczne, albo przynajmniej utrudnienie wrogim systemom namierzenie nadlatującego harpuna. Następnie, kiedy radar już zostanie włączony, to na tym etapie zwykle harpun jest już w stanie tym radarem bezpośrednio namierzyć wroga i radar blokuje się na danym celu. Po wykryciu celu harpun wznosi się dość wysoko, na około dwa tysiące metrów, po czym wykonuje manewr nurkowania i uderza w cel pod kątem około trzydziestu stopni. Zaznaczyć trzeba, że późniejsze wersje harpuna wyposażono w system umożliwiający im wykonanie precyzyjnego trafienia bezpośredniego w burtę okrętów przeciwnika. Natomiast jeszcze nowsze wersje wyposażono w systemy pozwalające harpunom manewrować i wykonywać bardziej skomplikowane manewry związane z podejściem do celu. Harpun może być także wykorzystywany w działaniach typu Bearing Only Launch. O co tu chodzi? Otóż możemy mieć sytuację, w której wiemy, że wrogi okręt znajduje się w pewnej strefie niepewności, ale nie dysponujemy możliwościami precyzyjnego namierzenia tego okrętu. Zatem wystrzeliwujemy naszego harpuna i taki harpun już na wczesnym etapie lotu uruchamia swoje czujniki, skanując przestrzeń w sektorze około czterdziestu pięciu stopni, tak aby namierzyć cel. Taka opcja oczywiście sprawia, że łatwiej takiego harpuna namierzyć, ale jednocześnie daje mu szansę znalezienia celu samodzielnie, a następnie wykrycia i zniszczenia go. Jeżeli w określonym czasie nie znajdzie swojego celu, to harpun ulega samozniszczeniu. Harpuny wykorzystywane są bardzo szeroko. Znajdziemy je na wyposażeniu sporej części państw NATO. Właściwie każde państwo, które posiada flotę z prawdziwego zdarzenia, dysponuje także harpunami. Znajdziemy je także w wyposażeniu wiodących państw, takich jak na przykład Japonia, jak Indie, jak Pakistan, a także państw, po których może by mniej można się tego spodziewać, takich jak na przykład Meksyk, jak Maroko, jak Arabia Saudyjska. Krótko mówiąc, każde państwo, które mniej więcej od końca lat siedemdziesiątych utrzymywało na jakimś etapie dobre stosunki z U S A, prędzej czy później weszło w posiadanie harpunów. Nawet może to być państwo, które te stosunki zmieniło drastycznie, jak na przykład w przypadku Iranu, która także posiada na wyposażeniu harpuny, naturalnie wczesnych wersji. Pominąwszy przypadkowe wystrzelenia podczas ćwiczeń, to debiut bojowy harpunów miał miejsce właśnie pod banderą Iranu, bo w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku Irań-, Irańczykom udało się zatopić przy pomocy harpunów dwie łodzie rakietowe klasy Osa. Jak na ironię, pierwszym dużym celem zatopionym przez harpuny używane przez Amerykanów był z kolei okręt irański, czyli fregata Sanad, zatopiona w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Co prawda wcześniej, dwa lata wcześniej, w osiemdziesiątym szóstym roku, Amerykanie przy pomocy harpunów zatopili dwie niewielkie libijskie łodzie patrolowe, ale kto by się tam przejmował jakimiś dłubankami Kaddafiego. Natomiast dopiero w dwa tysiące dwudziestym drugim harpuny miały okazję wykazać się przeciwko Rosjanom, ponieważ w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Dania przekazała Ukrainie wyrzutnie rakiet Harpoon oraz instrukcje i informacje, jak ich używać. Ukraińcy, okazało się, szybko zrobili z harpunów użytek, bo już siedemnastego czerwca poinformowano, że udało się zatopić uzbrojony holownik Spacjierki Bieł przy użyciu dwóch pocisków Harpoon. Ponoć okręt miał nie tylko przewozić broń i amunicję, ale także był uzbrojony w system rakietowy Tor. Ciekawostką jest fakt, że w dwa tysiące dziewiątym roku Amerykanie oskarżyli, jak podają źródła prasowe, Pakistańczyków o to, że prowadzili nielegalne i nieuzgodnione z nimi modyfikacje posiadanych przez siebie harpunów, które miałyby zostać przystosowane do atakowania celów lądowych. Uznano jednak, że jest to mało prawdopodobne, ponieważ Harpoon jest rakietą nie, niezbyt do tego się nadającą, choćby z powodu dość ograniczonego zasięgu, a także bardziej, można powiedzieć, sensowny argument jest taki, że Pakistan, maj-, mający dość dużą armię, posiada dużo lepsze, bardziej precyzyjne i mające dużo lepszy zasięg rakiety, które lepiej nadają się do tego celu niż harpuny. Jednakże Amerykanie, jak się okazało, nie dali sprawie całkowicie przyschnąć i dogadali się z Pakistanem, po czym wysłali specjalną grupę urzędników na inspekcję harpunów pozostających na uzbrojeniu Pakistanu, którzy potwierdzili, że do takich modyfikacji nie doszło. Harpoon stał się na lata symbolem tego rodzaju broni. Oczywiście mowa o rakiecie z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, a więc nie da się ukryć, że jej czas dobiega końca.
Wiele państw pracuje nad nowymi pociskami, które mają wejść do służby pod koniec lat dwudziestych i zastąpić harpuny. Natomiast oczywiście potrzebne jest coś, co będzie swego rodzaju bronią pomostową. I taką bronią dla wielu flot na świecie już stało się Naval Strike Missile norweskiej firmy Kongsberg, który okazał się bardzo dobrym pociskiem rakietowym i wybrało go już w tym momencie kilka istotnych graczy, takich jak choćby flota brytyjska, niemiecka czy amerykańska. Biorąc jednak pod uwagę, ile państw używa harpunów, to jestem pewien, że nie znikną one jednak tak szybko z krajobrazu uzbrojenia flot na całym świecie i niewykluczone, że jeszcze usłyszymy o jakimś okręcie, najlepiej kacapskim, zatopionym przez te ikoniczne rakiety.